Mrożenie lakieru, wycinam formatki na Mercedesa E Q E cztery trzy A M G. Matowa folia ochronna. Mrozimy teraz maskę. Trzeba spod folii całą wodę. Drzwi oklejone i nieoklejone. Okiem na detale, folia nam nigdzie nie wystaje spod listew. Czyściutko, ładnie pochowane, folia P P F dwieście mikronów Proline. Żeby podejść tutaj folią, to musimy zdemontować również listwę. Matowa P P F Proline dwieście mikronów grubości i tak pięknie jest ten lakierek zmrożony.
Daj znać, czy ty zabezpieczyłbyś swoją furę.
Mrożenie lakieru, wycinam formatki na Mercedesa E Q E cztery trzy A M G. Matowa folia ochronna. Mrozimy teraz maskę. Trzeba spod folii całą wodę. Drzwi oklejone i nieoklejone. Okiem na detale, folia.